Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh, shorty look good in the moonlight, uh, so why you so bad, my uh, spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Wersjusz i oczywiście następnie chciałbym poprosić o łapkę w górę dla zasięgu oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły następne update'y do Path of Titans. W dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałem, sprawdzimy sobie Spinozaura, skórki jakie ma, potem widziałem właśnie, że tam coś dodali do niego, animację do niego to akurat nie pokażę, bo nie wiem jak to wywołać. Ten spinozaur jest o tutaj. Można go na spokojnie sobie podejrzeć. Bardzo przyjemny spinozaur. Tylko tak szczerze to ten ogon taki troszeczkę mm, jest, tak szczerze mi się ten ogon nie podoba. Mamy tutaj do wyboru bardzo fajne skórki. Widzę, że od razu ta mi się chyba będzie podobała, bo no, czarny z tym. O, taki kropkowany jest. O, to jest spoko. To przelecimy sobie po wszystkich i sobie po prostu zobaczymy, jakie ma motywy. Takie masz czerwonym. Tutaj nic nie możemy dodać do Spinozaura. O, takie zielone ma. Z czarnym to tak też mi się nie podoba. Hmm. Tutaj takie, też takie. No nawet spoko to jest, ale takie średnie bym powiedział. Tu jest następny taki szary z białym, co też mi się nie podoba. O, tutaj całkowicie można mieć głowę białą. A to jest ciekawe. Tutaj jest czerń z zielenią. To ten nawet jest spoko. Chyba sobie przerobimy tego. O ja! Ten to jest dopiero kropkowany, masakra. Tutaj mamy następny kolor skóry. O, tutaj to jest w ogóle tak. O, i tutaj taki płomienny jest chyba. No. Ten mega wygląda. Podoba mi się. Weźmiemy sobie ten. Super wygląda, moim zdaniem. I zobaczmy, co to dodaje. A, kolor pod brzuszkiem. No to weźmy sobie ten, bardziej taki czarniejszy. Kolor tutaj na grzbiecie. Damy sobie czerwony. A, te kropki można też.
No to taki weźmiemy sobie. Dalej, co to zmienia? A to jeszcze wyżej te kropki. O, na taki kolor. To jest chyba kolor skóry tego spinozaura. Weźmiemy sobie taki czarny. Oraz kolor oczu spinozaura. To będzie taki króciutki po prostu pokazowy właśnie, że spinozaura dodali. Taki właśnie. No i tak wygląda spinozaur. Naprawdę świetny. Niestety animacji ryku ani niczego nie można wywołać. To jest szkoda po prostu w lobby, że nie można żadnej animacji wywołać. Ale tak jest. Ładnie wygląda ten spinozaur. Te resztę skórek też jest naprawdę spoko, ale... I można wybrać oczywiście mężczyznę oraz dziewczynę, to wam się zmienia. Widzę tutaj kolor właśnie grzbietu od razu, nie wiem czy... Czy... No. Po prostu damska, żeńska wersja, znaczy damska, a męska część po prostu ma inne swoje kolory, odcienie tak samo. No to w tym odcineczku to by było na tyle. Jeszcze nazwiemy sobie... O! Animację zrobił. Nawet spoko. Nazwiemy sobie jak to S P I N K U Spinkuś. Stworzymy create i naprawdę przyjemnie się go ogląda w takiej okazałości. No to dziękuję bardzo wam za oglądanie. To jest taki krótki materiał, tylko przedstawiający Spinozaura. I jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie tą łapeczkę dla zasięgu, bo jako w Polsce ja nagrywający tą grę, to chciałbym, żeby te zasięgi były naprawdę duże, spoko, żeby dużo ludzi przyszło do mnie. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, żebyście dostawali każdy update. Będę nagrywał, żebyście dostawali. Oraz napisać w komentarzu, jak oceniacie tego Spinozaura pod względem kolorystyki i dodania tych skórek. I animacji oraz jak stworzyli tego Spinozaura twórcy. To dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.